Psa ktoś zgubił? Cześć wam, witajcie. Tak jak mówiłem wczoraj, lecimy dzisiaj z przekładką. Tu już można zobaczyć, jak to powychodziło. Całkiem znośnie. No i teraz zupełnie inaczej to składamy. Ustawiamy winkiel i od winkla dokładamy po kolei. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Częściej też szpilki są podawane i od razu ręką dokręcamy do odpowiedniego wymiaru. Leci to na bieżąco. I składam po trzy klamry. Nie dwie, tylko trzy. No i tu od razu. Bo tak jak tutaj widać, w niektórych momentach beton powpływał środkiem. Także też dociągamy to. Niech będzie ta jedna więcej. Muszę dać inną. Tam idzie piątka i pięćdziesiątka. Tam na tym leżą te kliny. Trzeba go. I zakładam, dobijam do dołu. Nie zdejmuje się tego wcale aż tak tragicznie. Opa. Już tak jak mówiłem, drugi raz zupełnie inaczej to idzie. Cyk. Cyk.
Drugi raz zupełnie inaczej to idzie. Zaraz zobaczymy, jak tu nam się to zejdzie. Dzisiaj fajnie jest. Ciepło puszcza wszystko, ale ma to swoje plusy i minusy. Glina się poroztapiała. I teraz kuźwa całe buty zawalone. Teraz całe buty zawalone. O ty. Cyk. Teraz mamy 4,90. Teraz mamy 4,90. Tu muszę korki pozakładać. Poprawki po pierwszym szalowaniu. Te korki to też tak chaotycznie zakładane były. Także tu jest to, co mówiłem. Drugi raz zawsze idzie trochę lepiej. A tam muszę nałożyć nakrętki. I tu w rogach też trzeba patrzeć. No bo dość ciężko te nakrętki nakładać. Jedna musi być praktycznie na zero. O! I gitara. I gitara. I tu już od razu też sobie dociągam to. Zaraz przyjedzie inwestor nam pomagać. Chce się pobawić. To niech się bawi. Na razie jeszcze mamy blisko. Ale to później trzeba będzie tam z zewnątrz nosić. Także też będzie trochę zabawy. Ale chyba damy radę.
Korki od razu zbieramy. No muszę przekładać niektóre. No bo tak jak mówiłem poprzednio, chaotycznie to było wkładane. Teraz już zupełnie inaczej to idzie. Cyk. I od razu ściągam. Masz? <clears throat> I co, jeszcze parę sztuk tutaj. I zaraz ten kawałek mamy gotowy. To będziemy mogli ten winkiel szastać. No i jeszcze te korki powyciągać trzeba będzie, nie? Wyciągać, pouzupełniać to. No i powiem wam, że podoba mi się ta ściana. Nie ma źle. Potężny temat. Co nie idzie? Niektóre już pozużywane są. Teraz już w ten sposób nabijałem szpilki, żeby od razu cały winkiel mieć ustawiony. Bo tu idą na każdy winkiel zewnętrzny, praktycznie idą 40. Więc tu sobie ponabijałem 5 cm od winkla i 35 tą szpilkę. Także tu cały winkiel będę miał od razu zaparty. Tak samo tutaj według projektu, tak żeby też mi zaparło od razu pierwsze blaty, żeby mieć już ustawiony od razu winkiel w tym miejscu, w którym chcę mieć go ustawionego. Nie będę musiał później już szarpać się z całymi blatami. Także już jest lżej. No i tu od razu jak to dociągamy, to od razu nam się to liniuje, więc też już nie tracimy później czasu na to, żeby się z tym bawić. Co dzisiaj zaczęliśmy w zasadzie od rana. Potrasowaliśmy to i od 10 zaczęliśmy składać. Zobaczymy, ile uda nam się złożyć. No i co, mamy po 14. Parę minut, w zasadzie 4 godziny zabawy. No tak to wygląda z tej strony.
Tam jest kawałek takiego napływu na łączeniu. Później pokażę. Ale to dlatego, że tego betonu trochę za mało było i musieliśmy to obniżyć. Już nic tam nie dokładaliśmy. Nic tu się nie dzieje, tu i tak będziemy domurowywali to na równo. Więc może tak spokojnie zostać. No i co, tak to spoko powychodziło. Tam przepust na prąd już się otworzył. No i udało nam się przez te 4 godziny złożyć tą całą część, tu ten winkiel i tą całą część. Także zostało nam w zasadzie o ta połóweczka. To najgorszy temat, bo tutaj mieliśmy i stopę kominową. Także to najgorszy temat była. A tu już zobaczcie, o ten kawałeczek nam został. Także dzień czasu, myślę, że na spokojnie to ogarniemy. No i tutaj już mówię, na bieżąco od razu to składamy. Zostanie tylko założyć szyny prostujące. Wyprzeć to, wrzucać zbrojenie i tyle. I betonujemy część dalszą. Powoli się bawimy. Zaraz będziemy stąd przekładali. Tu już praktycznie mamy pusto. Kawałeczek ten tylko został. 2, 3, 4 sztuki. No i tu już tak jak mówiłem, ustawiamy winkle. I schodzimy się do środka. Jeden, drugi winkiel już ustawiony też mamy. I schodzimy się tutaj do środka. Gdybyśmy mieli to wytrasowane wczoraj, tak jak chciałem, zaraz po kanalizacji, no to dzisiaj byśmy mieli to ogarnięte. Podejrzewam. Przynajmniej dotąd byśmy to zamknęli. Zostałby ten kawałeczek z wykuszem. Pewnie byśmy pozakładali jeszcze dzisiaj szyny prostujące, a tak to... No ale nic nie poradzisz. Jest jak jest i tak jest dobrze. Więc drugi raz idzie na pewno przyjemniej. To się składa, już się z tym tak nie szarpiemy. Już idzie to na bieżąco. Więc o wiele lepiej. No dzisiaj trochę utrudnieniem była ta glina. Czepiała się do butów niesamowicie. No ale co? Jest jak jest, nie? Nie wszędzie jest chudziak po całości. Tak to fajnie, powiem wam, że podoba mi się ten beton. Robi to wrażenie. Nie miałem z tym styczności ze ścianami w szalunkach. A tak to całkiem, całkiem. No i co? I gonimy ten temat. Jutro na pewno to będziemy mieli złożone. Gotowe, powypierane już do zbrojenia.
No i beton, i beton, i beton. Mamy kolejne betonowanie. Tempo było takie, że nie miałem kiedy kamery nałożyć na głowę. Ale jak zaczęliśmy w niedzielę o godzinie 10 składać, tak wczoraj skończyliśmy, dzisiaj tylko powypieraliśmy stemplami. I tu podsłuchałem tam z przodu, gdzie jest wykusz. Nawierciliśmy dwunastką, powbijaliśmy na każdym winklu dwunastkę pręta w ławę fundamentową i jest spoko. Teraz nie ma szans, dodatkowo stemplami powypierane w ten sposób. Dwunastka wbita, zaparta o szalunek i nie ma szans, żeby tego wyrwało. I tak na każdym łączeniu. Dodatkowo złapaliśmy te miejsca jeszcze górą, więc tu już raczej nic się nie powinno wydarzyć. Musimy chwilę poczekać, bo zator jest w pompie, ale może zaraz pójdzie. To była kombinacja z tymi korkami, ale to dzisiaj na szybko robiliśmy, mam nadzieję, że to wytrzyma. Tu dodatkowo jeszcze jak będziemy betonowali, to stemple sobie powkładamy. Już po zabetonowaniu zaprzemy tutaj o winkiel i tam zaprzemy dołem, zaparte w zasadzie jest, ale powinno wytrzymać. Przekręcone jest w ten sposób. Kontrolata w środku, wkrętami jest to złapane, powinno wytrzymać. Poprzednio wytrzymało, to może i teraz da rady. No i co, zostało nam cierpliwie czekać. Tak jak mówiłem, zajęło nam to w zasadzie półtorej dnia. Na zbrojenie ściągnąłem chłopaków do pomocy, więc póki my składaliśmy, chłopaki zbrojenia pokręcili. Także my za wczoraj to tylko dokończyliśmy składać. Na szybko tą całą część będzie widać, no bo część jest złożona na materiale. Tą całą część złożyliśmy, wrzuciliśmy zbrojenia, pokręciliśmy elki, pomontowaliśmy szyny prostujące, podokręcaliśmy, powypieraliśmy. Także półtorej dnia nam to zajęło. Ale powiem wam, że czuć było na rękach. Ciężkie są jak cholera. No i co, czekamy, aż pompa ruszy i włączymy się na betonowanie.
No i co? I po betonie. Tym razem bez przygód. Zobaczcie, jak ładnie dosycha ta pierwsza połowa.
Elegancko. Prawie bez przygód, bo za mało betonu było. Powiem wam, że doliczyłem pół metra. Liczone było generalnie na 5 cm wyżej niż jest teraz zabetonowane. No i wyszło, że zbrakło jeszcze pół metra, więc wychodzi na to, że trzeba doliczać metr. Praktycznie nawet w szalunkach. Policzone jest dość dokładnie, więc coś tu jest nie tak. Trzeci raz pod rząd z tej betoniarni mamy brak generalnie. Nie wiem, o co chodzi, zobaczymy na następne betonowanie. No domówię ten metr więcej, no nie ma innego wyjścia. Najgorzej, że u nas wszystkie betoniarnie pozamykane, więc musieliśmy domieszać trochę w betoniarce i to na wewnętrznych ściankach dołączyć. Delikatnie, dosłownie taka tam warstwa. No ale co zrobisz? Zabawy było trochę tylko. A tak to co, no zabetonowane, zawibrowane, dość gęsty ten beton przyjechał. Na pierwszą część był trochę rzadszy, ale tak to najważniejsze, że nic się nie wydarzyło. Wszystko wytrzymało, więc te zaparcie szpilkami, dwunastkami, tak jak jeden z Was podpowiedział, to jak najbardziej zdało egzamin. Nic tu się nie wydarzyło. Ciekawe, czy wytrzymałoby też, gdyby nie było tych stempli na dole tutaj. A tak to ta sama sytuacja, przytarte i spoko. Trochę różni się kolorem ten beton po wierzchu, który dorabiany był ręcznie. Temat wiadomy. Ten, który przyjeżdża z betoniarni, jest aż taki grafitowy. No ale mówię, jest to cieniutka, cieniutka warstwa z zewnątrz na samym wierzchu, więc nic tu się nie wydarzy. Do tej pory nie było problemów, no tym bardziej, że mówię, no to w szalunkach jest i wszystko policzone też jest po szalunkach. Czemu zbrakło, nie wiem. Tak jak się patrzy, też jest kawał chaty, nie? Dobra, na dzisiaj będzie tyle. A tutaj na razie fajrant.